Siemano, witam wszystkich bardzo gorąco, ja jestem Bonkol, a dzisiejszy odcinek nie będzie dotyczył bezpośrednio gry Pokemon GO. Natomiast chcę jechać do sieci, a raczej do restauracji McDonald's, aby sprawdzić, czy faktycznie są tam do kupienia Happy Meale z zabawkami i kartami Pokemonów. Więc to jest bardzo ważna rzecz. Jak wiemy, bardzo dobrze współpracuje sieć restauracji McDonald's w Japonii na przykład, gdzie tam z restauracji, z McDonaldów są robione pokestopy i tam wtedy lurują i przyciągają tym samym oczywiście klientów oraz graczy Pokemon GO. Zobaczymy u nas w Polsce, jak to wygląda i jakie są do wyboru, że tak powiem, zabawki. No, także zapraszam do oglądania.
Dzień dobry, witamy w McDonald's. Proszę złożyć zamówienia.
Dzień dobry, ja chciałem Happy Meala
Z jaką kanapką?
z cheeseburgerem i do tego jeszcze będą można dodatkowo te zabawki dobrać?
Tak, oczywiście można.
W jakiej cenie jest za jedną zabawkę dodatkowo?
6 zł.
Jedna dodatkowo 6 zł, tak?
Tak.
Dobra, to ja poproszę w takim razie jeszcze, tam można być jakieś 3 różne, żeby były.
Dobrze. Do picia cola?
Tak jest.
Coś jeszcze będzie?
To wszystko już.
16,90. Zapraszam do pierwszego otwartego okna.
Dziękuję. Dziwne. Miało być, kurczę, miało być taniej. 3 złote miała być. Przede mną stoi gościu w Peugeocie. Dorosły gościu i też kupuje Pokemony. Nie widzę tam dziecka. Kurczę, dobry biznes. O. Dobra, dziękuję. No, dziękuję bardzo. Do widzenia. Zaraz zobaczymy, co my tam mamy. No i tak się prezentuje, moi drodzy, mój zakup, czyli w Happy Mealu oczywiście mamy taki mały napój. Co jeszcze tutaj mamy? Generalnie sam ten tak zwany domek, bo ja to zawsze nazywałem domkiem, to kiedyś jak taki domek wyglądało. Jak byłem mały, właśnie gdzieś tam czasami rodzice zabierali mnie do McDonalda i ja pamiętam, że też właśnie chciałem te fajne zabawki zdobyć. Słuchajcie, to pudełko oczywiście jest tutaj sygnowane Pokemonami. Mamy informację, stwórz swoją wymarzoną drużynę, 16 Pokemonów z szóstej generacji. No nic więcej tutaj chyba innego nie ma. Happy Studio jeszcze tutaj jest, jakąś aplikację można pobrać pewnie tu dla dzieci. Jeżeli chodzi o sam rachunek, ja byłem zdziwiony, bo mi widzowie mówili, że jedna zabawka dodatkowa 3 zł kosztuje. Tutaj na rachunku mam taką informację, Słuchajcie, już wam pokazuję. Na rachunku mam taką informację, że Happy Meal to mamy cheeseburger, frytki i zabawka, Coca-Cola i jeszcze zabawka i w sumie 6 zł, ale dwa razy i w sumie ja już sam nie wiem, czy to 6 zł kosztowała, czy kosztowała 3 zł. Podobno miała kosztować 3 zł, więc wychodzi na to, że się nie dogadałem. No i co mamy w środku? Przede wszystkim mamy frytki, prawda? Musimy sprawdzić, czy są dobre. Ok. No, jak to frytki, moi drodzy, no. Kawałek ziemniaka zawsze na propsie. Co my jeszcze tam mamy z tych podstawowych rzeczy? O, cheeseburger. Kurczę. Muszę sprawdzić, czy cheeseburger jest dobry, prawda? Bo jeszcze się okaże, że cheeseburgera mi złego zrobili. Dobra. No. Może być. Może być. Kubuś. Kogo to obchodzi? Chociaż jaki smak? Banan, jabłko, marchew. No, może być. Dobra, pierwsza zabawka. Squirtle. A jeżeli chodzi o Pikachu, to już były wykupione. Także mamy do czynienia tutaj z taką zabawką. Mamy Squirtla, mamy tutaj wszystkie Pokemony wypisane. Mamy drugie. Co my tutaj mamy? Vulpix. Także mamy Vulpixa. I trzecią zabawką mamy Magikarp. To mi się podoba. Także dostaliśmy Magikarpa i Bulbasaura i Vulpixa. Ale oprócz tego, moi drodzy, że tam jest zabawka, to jeszcze dodatkowo jest karta. Czy ktoś kiedyś zbierał te karty, moi drodzy, kolekcjonerskie, jeżeli chodzi o grę karcianą Pokemon? Proszę bardzo, tutaj mamy taką zabawkę. Nie wiem, czy on coś robi. A główką rusza, czyli w sumie można by było to postawić i tyle. Także tutaj mamy takiego Vulpixa i w środku jest karta. Tutaj zobaczmy. Mamy wszystkie Pokemony, moi drodzy, jakie można w tej sieci McDonald's tutaj dostać. Mamy Psyducka, tych niektórych nie znam, tych nowszych z generacji. Tak to wygląda. Pikachu oczywiście był wykupiony, wszyscy Pikachu chcieli. A to jest co? Ten malutki Pichu? Ten przed Pikachu? Nie wiem, już nie pamiętam. W każdym razie ja dostałem akurat fajnie, bo z pierwszej generacji te trzy Pokemony. I dodatkowo jeszcze tą kartę muszę pokazać, bo słuchajcie, to nie jest takie proste. Ja muszę ją otworzyć jakoś. Mamy. Mamy kartę. Uuu, Pikachu. Proszę bardzo. Mamy Pikachu. Ale niestety to nie są te karty, które kiedyś były takie. Widzicie, już się pogięło tutaj. Ale generalnie wygląda jak oryginalna. Wygląda jak oryginalna. Można nią grać w sumie chyba. Nawet nie wiem, czy ona nawet nie ma tych podstawowych, nie ma tego wyglądu podstawowego. Zobaczymy jeszcze, jakie tutaj karty.
Dobra, moi drodzy, tutaj zobaczcie, mamy te karty. Niestety są już pogniecione, to nie moja wina, one były pewnie tam w tych pudełkach trzymane i widzicie. W każdym razie mamy tutaj takiego Pokemona, Fennekin'a. Niestety w drugim Pokemonie, w drugiej zabawce dostałem podobną kartę. No i tutaj mamy Pikachu, także już w sumie tu mam powtarzającą się kartę. No i co, mamy zabawkę Magikarpa, który tutaj ma takie kółko i w sumie to działa w ten sposób, że jakbyśmy jeździli, no niby o to chodzi, tak, że jakbyśmy się bawili tak i jeździli po stole, to on wtedy będzie tak robił. Akurat tutaj Squirtle jest super, bo ma na plecach takie coś, można wciskać i on tutaj z przodu ma taką buźkę, widzicie? Ma dziurkę. To chyba oznacza, że będziemy tutaj psikać wodą. Fajne, połączone oczywiście z prawdziwością, tak jak to oczywiście Squirtle robi w Pokemonach, czyli będzie oczywiście używał swojego super ataku. A tutaj mamy Vulpixa, który w sumie tylko rusza tutaj swoim ogonkiem i główką. I tyle, moi drodzy. Tak wyglądają te zabawki. W ogóle fajny sobie sposób na reklamę zorganizowali. Mega dużo osób było zainteresowanych, wszyscy kupowali Happy Meale, stare osoby, młode dzieci, wszyscy kupowali tylko po to, żeby dostać takie zabawki. Napiszcie koniecznie, czy warto, napiszcie koniecznie, czy skorzystaliście z tej promocji i oczywiście jakie Pokemony wybraliście, bo u mnie niestety tylko i wyłącznie było kilka dostępnych, tam Pikachu był wykupiony i jeszcze chyba dwa inne były wykupione. No ale trudno się dziwić, Pikachu to jest chyba legendarny Pokemon, prawda? Dobrze, moi drodzy, trzymajcie się, do zobaczenia. Jeżeli wam się podobał materiał, dajcie łapkę w górę, bo inaczej Magikarp po prostu mnie opluje. Trzymajcie się, cześć!